Pierwsza hopa. Okej. Okej. Hopa. Ale mnie skrzywiło w powietrzu. Bo tutaj te uskoki to są takie już fest, ale nie, koła, o, prawie. <laughs> 29 cali robi robotę. Duża hopa.
Ty Felix, tu staniesz. Umiesz pływać?
Umiem. No nie, nie będzie potrzeba pływać.
Nie będzie potrzeby.
Jezu, nie strach.
O, będziesz Tomek jeździł za... Warunki są naprawdę ekstremalne. Montaż kamery oraz roweru zasługuje na uznania od każdego
Bierz tą pocztówkę, bo nie ma czasu.
Myślę, że ty rower tak trzymasz.
EUDZ.
Nie, rower na mnie się oprze najwyżej.
Już?
Ale ty, bluza się sprała.
Wstawaj tam, Felix. No, bo to w praniu.
Kurde, teraz to nie czuję się już tak pewnie jak z tyłu.
Dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego. Podoba się dla mnie z tej strony Kamil?
Nie Kamil i Felcik.
Kto?
Felcik, nie Kamil 2.
Słuchajcie, dzisiaj bardzo wyjątkowy rower. Jesteśmy też w wyjątkowych okolicznościach przyrody. Niestety na kładkach w Waniewie na Podlasiu, które są przeciągane.
Śliwno-Waniewo są zamknięte.
Sezon się skończył.
Tak.
Tak, no niestety chcieliśmy zrobić jeszcze fajnie, ale nie wyszło, ponieważ maszyna dzisiaj jest zupełnie wyjątkowa, ponieważ jest to najwyższy model roweru enduro od pani Giant, czyli Giant Reign Advanced Zero Pro.
Długa nazwa.
Ale długa nazwa. <laughs> Za guzik bym złapał, ale nie.
No. A! Tak, ale z racji, że my z Łysym w takie rowery to tak średnio, dlatego jest z nami tutaj pan Gwiazda Felik, który opowie o rowerze, bo ja mam trochę pytań. Serwuj, Felik.
No to dawaj. Co ja mam serwować? Ty serwuj pytania.
Ja mam pierwsze pytanie.
Dawaj pierwsze pytanie.
Czy naprawdę odczujesz zmianę tego, jak poprzestawiasz geometrię w tym rowerze? Bo ona jest zmienna, ta geometria.
To teraz ja wyjaśnię. Generalnie Giant się chwali w tej swojej konstrukcji, że to jest system jeden z najlepszych na świecie, według nich najlepszy i według wielu Maestro jest uznawany w Stanach Zjednoczonych, jest bardzo takim OE, a to jest Maestro trzeciej generacji. Jest to system uznawany za jeden z wielu jako najlepszy na świecie. Ty chyba miałeś kiedyś Maestro
Jeździłem, a raczej mam dalej Gianta zjazdowego na Maestro.
Glory.
Tak, na pierwszym tym Maestro. Mówisz, że to trzecia generacja, no to mam pierwszej generacji. To nie jest tak, bo to teoretycznie miało nie bujać przy podjazdach, pedałowaniu i tak dalej. To nie jest do końca tak. Buja, ale mniej, nie tak bardzo jak przy zwykłych rowerach, gdzie tego systemu nie ma.
I teraz może, żebym ja wyjaśnił dla mniej wtajemniczonych pytanie filigranowego zawodnika. Tutaj jest zmontowany flip chip, że można zmieniać kąt główki ramy oraz można zmieniać kąt... Czego kąt?
Zawieszenia. Zawieszenie można przestawić,
Zawieszenie, że mamy inne kąty, tam się to różni od 3 do 5 mm.
a dodatkowo z tyłu można wstawić 27,5, zrobić z niego muleta.
Tak, ale to jest właśnie pytanie Łysego. Czy rzeczywiście te 3-5 mm z racji na to, że możesz coś zmienić, czy to tak czuć, czy to tak nie czuć?
Myślę, że to zależy od tego, kto ile jeździ. Jeżeli ktoś dużo jeździ, to myślę, że odczuje tą różnicę, bo
A ty z racji na to, że jeździsz tak, nie wiem, czy dużo, czy mało, ty byś odczuł, czy byś nie odczuł?
odczułbym. Bo inaczej, przy takiej ilości zróżnicowanych rowerach, zróżnicowanych technologiach, jakie jeździłem przez te wszystkie moje lata, to już odczułam te różnice.
Też mi się wydaje.
Przynajmniej takie mam wrażenie, tak? Zmiana kątu na pewno odczuwam, bo zmieniałem już w rowerach nieraz i jest różnica.
Okej, czyli to jest rower enduro.
Tak.
A ty takiego stricte roweru enduro nie masz, ponieważ masz zbliżone enduro jako elektryka, bo demo to już jest zjazdowy.
Zjazdowy, tak. Na tym rowerze powinno się dać podjechać.
A
Daje to możliwość duży blat z tyłu, dużą ilość blatów z tyłu i duża ilość zębów. I ten rower naprawdę da radę podjechać.
Powiem wam, tak patrzę, dziwnie skonfigurowany on jest, bo tak, korbę mamy od Srama Orła, tak? Tył Sram Orzeł, kaseta Orzeł, ale hamulce,
tu przepraszam, że przerwę. Jest to najwyższy model roweru enduro, który pochodzi z Gianta. On kosztuje około 58 kafli katalogowo. No i jest tak napchany technologią, że jak sobie myślę, że konkurencyjne marki mają również w tej cenie rowery, to nie wiem, czy któryś jest tak napchany technologicznie jak ten. No ale mów, mów.
no ale dziwnie skonfigurowany, no bo mamy wszystko Srama, tak? Oczywiście napęd na XS-ie, a hamulce dostał X4, 4 tłoki.
A ja znam odpowiedź.
Jaka?
Nie, bardzo dużo ludzi mówi, że napęd Srama to jest w tych najwyższych modelach rzeczywiście najlepszy, ale jeżeli jednak chodzi o hamulce, to tam pan Shimano robi lepszą robotę.
Prawda?
Możliwe, tak.
Po prostu. I tutaj Giant, jak konstruował rower, nie stwierdził, że okej, biorę wszystko ze Srama, bo tu jest ze Srama. Nie, oni chcieli zbudować rower, który jest możliwie najlepszy, jaka tylko istnieje. Ale u mnie na uwagę to zasługuje zupełnie coś innego, ponieważ jest to rower enduro, który ma koła Zippy i piasty Zippy, gdzie ja nawet nie miałem świadomości, że Zipp produkuje koła do enduro, tudzież MTB.
Też nie wiem. Fajnie się jeździło na kołach karbonowych?
Pierwszy raz jeździłem na tej klasy karbonowych kołach i jest taka różnica, że głowa mała.
No to ludzie mówią właśnie, że
Jest dużo lżej się jedzie, dużo lepiej się prowadzi, dużo lepiej się czuje rower. Koło to jest przecież siła zamachowa, która
druga najważniejsza rzecz po ramie.
napędza i przez którą można dobrze skręcać albo źle skręcać. Dobrze lecieć w powietrzu albo źle lecieć.
A ja mam jeszcze takie pytanie. Czy użyłeś tego czegoś, co siedzi przy wentylu? Tak.
Bawiłem się tym. Fajna zabawa.
Kochani, to jest kolejna ciekawostka. To ma jakąś swoją nazwę, ja jej nie potrafię zapamiętać. Tire Vis czy coś takiego. Generalnie jest to czujnik ciśnienia, który się łączy z aplikacją, jeżeli dobrze rozumiem, i pokazuje, jakie masz obecnie ciśnienie w swoim rowerze.
Tak jest.
No bo czasy, gdzie O, dobre,
No dobre,
Tu jest mleko też.
tyle będzie dobrze.
ale jak jedziesz z góry, to nie masz telefonu przed oczami i złapiesz gumę, to wiesz, że łapiesz gumę.
No dobrze, ale jak wjeżdżasz na górę, to wiesz, czy masz odpowiednie ciśnienie, czy nie.
Zatrzymujesz się w przerwie, widzisz, czy ci mryga na zielono wentyl, czy na czerwono.
Rozumiesz, działanie prewencyjne. Rozumiesz, co to znaczy? No i dobrze, a jeżeli chodzi o samo zawieszenie, to też kosior.
Tak, tutaj siedzi Fox na Kashimie, gdzie to są już najwyższy model Foxa, i które nie dość, że mają miliony pokrętów możliwości ustawienia,
Ja widzę tu, tu, tu i tu.
od dołu jeszcze.
I od dołu?
No różne, różne możliwości do konfiguracji, naprawdę każdemu coś się znajdzie. I same zawieszenie, myślę, że tutaj jest najważniejsze. Rama, wygląd przepiękny, to musicie przyznać, te kolory, te mienienie się.
No niestety tu muszę przyznać dla pana Gianta, że tu zagrał ładnie.
Ale nie, trzeba przyznać, że pan Giant w kolory coraz bardziej umie grać.
Matowy, tak. Jest armor, widzę.
Tak, jest armor, guard, tak.
Dosyć guard jest dosyć duży.
Chain guard też, tak.
Jest chain, nawet na koronkę masz od kamieni pod koronką guarda.
No, frame guard, jest.
Tak, tutaj. <laughs> Wadą jest ten matowy czarny. To jest owszem ten najwyższy matowy czarny lakier, który po dotknięciu nie zostają palce, ale to jest nadal matowy i według mnie to jest wada, bo to będzie się wycierało.
Ale nie widzę jednej rzeczy, wiesz?
Pod względem wyglądu to kosior.
Bo on nie ma jeszcze mocowania i przerzutki pod UDH.
Tak, ten model jeszcze nie ma. Jest już gotowy, tak, już jest możliwość, ale tutaj przerzutka jeszcze jest stawiona
Tak, jest przygotowany, tak?
Ale to słuchaj, ten rower, on jest z rocznika 23, a UDH się pojawiło kilka miesięcy temu.
poprzedniej generacji, która i tak jest topowa.
Oni jak je produkowali, zamawiali, to jeszcze nie było.
No ja wiem, już przygotowane są, no.
To nie było UDH, ale jak ktoś chce sobie zmienić, to sobie zmieni.
Ten rower ma służyć też do podjazdów. Siodło jest, no, przynajmniej dla mnie, wygodne. Wiadomo, sprawa dyskusyjna.
Ja to sobie nie wyobrażam podjeżdżać czołgiem, który ma z przodu 170 skoków, z tyłu
Różne pupy są.
Jednej rzeczy mi tu brakuje, którą tutaj bym dołożył z chęcią.
160. Ja wiem, też o tym
Karbonową kierownicę masz, słuchaj.
Nie, karbonowa kiera jest, bo myk myk jest na lince, nie?
myślałem.
Tak też o tym pomyślałem, że bezprzewodowy.
Dałbym na AXS-a.
I to jest jedyny minus, do którego chciałem się przyczepić do Gianta, ponieważ ta sztyca, wiecie, jest jakiej firmy?
I znowu
TransX.
Tak, ale dałbym na AXS-ie.
jeden przewód.
Nie byłoby tego kablinka niestety i wszystko masz już na AXS-ie. Bateryjki zamieniasz hyc, myk, tak?
Bardzo duża zaleta, której mi brakuje w moich wszystkich rowerach. Schowek na kiełbasę. Jest mała pierdoła, powiedzmy, która no jest wygodna, przygodna. Zawsze można coś ze sobą wziąć.
Można schować jakieś rzeczy fajne.
Można.
Na wycieczkę się wybrać, tak.
Fajny rower, ale kolor naprawdę to robi robotę, bo jakby on był cały taki czarny, on by zginął ten.
To, jak dla mnie, to ma to wsztycam myk bez baterii, a na kablinku, to nie jest taka duża wada. Dla mnie inną wadą jest cena. Niestety cena tutaj jest.
No ale dobrze, no a porównaj sobie z innymi topowymi rowerami. Czy gdzieś będzie cena niższa, wyższa?
Wyższa będzie moim zdaniem.
Wszędzie będzie cena podobna, a nigdzie nie znajdziesz kół karbonowych Zipa, nigdzie nie znajdziesz dendyla z
No właśnie chciałem powiedzieć.
A ja wolałbym zamiast dendyla sztycę.
regulacją. Nigdzie też nie będziesz miał za bardzo możliwości, ale to jest istotne.
Nie, tutaj koła. Koła są ważniejsze.
Sam sobie możesz wybrać w zależności pod trasy, czy chcesz zrobić muleta, czyli mieć z przodu 29, z tyłu 27, czy chcesz zrobić fidzi-midzi, czy nie chcesz. Możliwości masz dużo. I tutaj Giant, on ciągle w Polsce jest troszeczkę niedoceniany, ale to mamy doskonały przykład tego, że ta taczka to absolutny top. Ja mam pytanie, bo tak jak na początku pytałem, ty nie masz takiego roweru enduro, więc sobie nie możesz go porównać jeden do jednego. Ale jak znasz specyfikację, inne marki, firmy, gdzie Giant według ciebie byłby ulokowany? Jak załóżmy masz nieograniczony budżet,
Jeżeli nie ma budżetu, to rzeczywiście Giant jest w ścisłej czołówce.
Ale Giant zawsze tak był plasowany, że nie jest jeszcze tak drogi, a daje dopchane taczki na maksa tak naprawdę.
tak. I już takie
Też zależy,
Zawsze tak było.
wykombinowane, przy czym nie przekombinowane, bo to wykombinowanie jest na tyle dobre, że ma rzeczywiście sens i taką...
że to działa. Maestro działa, tak?
Tak.
No, naprawdę fajnie działa.
Także Giant od lat jest tak robiony.
No, mów Felik.
Kolejna rzecz.
Dla której warto żyć.
Wytrzymałość roweru. Gianty nie słyną z tego, żeby jakoś się łamały, psuły czy coś takiego. Tutaj technologia jest napchana topowa, ale to jest wszystko w granicach wytrzymałości.
No prawda.
Rozsądku, nie? Zrobione.
Patrząc na tą główkę, ona no, kosmicznie wygląda.
Ale tutaj widzę masz, to jest karbonowy przedni trójkąt, tylny trójkąt jest z karbonu.
No masz. Widzisz gdzieś spawy? Wszystko gładziutkie.
Tak, tam.
To masz link. To jest link, to nie jest ten.
Czyli, no dobrze, czyli no.
Linki jeszcze tak. Linki mogą być jeszcze...
A to jest prowadzenie pod co tu?
Przódka.
Chodzi, a gdzie dziura z tyłu? I tu jest, tak.
Z tej strony masz, patrz, hamulec jak poprowadzony o tędy. Tak, bo rzeczywiście przy Maestro miałem problem, jak puścić przewody. Dołem puścić, kamienie potrafił pociąć. Górą puścić, gną się.
Czyli takie bezprzewodowe przesmykacze to dobra rzecz w takich rowerach, co?
No rzeczywiście, nie brałem tego nigdy pod uwagę, że przewód może się giąć gdzieś na zawieszeniu.
Felik, powiedzmy sobie uczciwie, trzeba odświeżyć twoją stajnię rowerów. Musimy podyskutować w pracy. Oj, a jak żona ogląda Felika, to absolutnie nie. W życiu. Nie.
W ogóle jak żona ogląda to
Mój rozmiar.
Przypadek?
<laughs>
dojedziesz do białego nim?
Bez pedałów?
Felik, czy jest coś, co ty chciałeś powiedzieć, dodać o tym rowerze?
<laughs> Tak, odczuwalna jest waga. Niska masa roweru. Bo sama rama karbonowa dużo nie będzie ważyła w porównaniu do aluminiowych przykładowo, ale te koła... A, koła też są wytrzymałe.
No tu można powiedzieć, że tu jest więcej karbonu niż amelinu.
A aluminium? Tak, to na pewno.
Na pewno, na pewno.
No myślę, że tu koła robią największą robotę.
Jasne, jasne, pewnie, pewnie.
A koła są wytrzymałe, bo zdarzyło mi się sztunknąć.
Zobaczymy, zobaczymy.
Musimy kończyć, bo słońce jest dosyć nisko już.
Bałem się, zsiadłem z roweru, sprawdziłem, czy całe koła.
I zawiewa od strony Norwegii.
Morskiej.
No, zawiewa i kończymy, idziemy go ważyć, bo zimno się robi.
Masz, jedź bez pedałów.
Felix chciał...
Nie.
Kozak. Giant dla ode mnie dobra robota. Tu potraficie zrobić w rowery.
Myślę, że to jest najbardziej topowy rower, na jakim w życiu jeździłem w terenie.
Tak?
Że tutaj w moim krótkim, skromnym życiu, tak, masz rację.
W twoim krótkim życiu.
A demo?
No rzeczywiście.
No ale okej, ale demo nie jest tak upchane.
O kurczę, inna kategoria.
Ma wprawdzie olinsy, ale nie jest tak upchane.
Tak, tak, tam są a rama aluminiowa, Olinsy tam robią robotę, ale rzeczywiście technologicznie to ten rower jest dużo powyżej.
Ale te koła do demo, co?
Ciekawy, no ciekawy jestem, ile by wytrzymały.
Ja mam pomysł dla Felika.
Można zamówić.
Zabieraj, to idziemy.
Gdzie ty go postawisz? O tu? Na środku drogi, na środku asfaltu.
Ty nie ogarniasz tego, że to trzeba otworzyć, co?
Ja i otwieram i...
Weź trzymaj to, ja już tobie nie wierzę. Po prostu człowiek, który się nie nauczył obsługi stojaka z jedną dźwignią.
Weź szybko!
Kamil, a co to drogi rower tutaj <laughs> będzie mieszany czy coś?
Szybko, bo jest zimno!
Dobra, uwaga, bo ja już coś tutaj słyszę pysznego w powietrzu.
Giant!
One się roztyrka.
Ty!
Zapomniałem o tym powiedzieć.
Takiego trzeszczenia nam trzeba. 10-10.
Trzeszczenia.
Zapomniałem o tym powiedzieć.
Tyrkania, nie trzeszczenia.
Co?
Sam się wystraszyłem tego tyrkania, jak wyleciałem w powietrze.
Kozak, słuchaj Easy.
To jest top, top, top.
10-10.
Top, top, top.
Ile waży rower za 60 tysięcy?
Ale rower, a ile dobre enduro waży?
Enduro! No, poniżej 15 zejdzie?
A ten ile waży?
O kurcze!
14 600, 500, 500, 14 503.
Do urwania!
Do urwania.
Dobra waga. Masz, zabieraj go.
Waga. <laughs> Jezu. Ja, Gianta wieszam.
Ty Gianta wieszasz?
To jest rower,
To jest rower, tak.
za którego nie jedną, a dwie chyba nerki trzeba dać.
No bez przesady, proszę cię.
Kurde, nie dość, że topowy osprzęt.
No. To tu możesz go o tu powiesić.
Takie koła. Nie, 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 nie.
No proszę cię.
Tutaj to... A ile wyceniasz swoją nerkę?
Co nie no, trzeba sprawdzić, ile nerka kosztuje, ale nie możesz dać go tu.
Nie. Nie, to nie wisi jeszcze tak bardzo, tylko tak...
Nie, tu musisz, o tu, o tak, o, tak.
Nie, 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 nie. Dobrze, to twoja tablica.
No.
To troszeczkę na kompromis pójdźmy, tak.
No. Dobra.
No, czekaj.
Nara, pa.
Dzięki, że byliście z nami. Pamiętajcie, dzwonki, lajki, suby. No ale kup bidon.
Pa, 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 pa.
Kup bidon, pa. Ale
I teraz tak.
Tak, muszę wyłączyć.
Felik, jakby te koła do twego demo, co?
Pa, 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 pa.
Tam mam muleta.
Weź.
Dobra, zobaczmy, z czym się je ten Reign. Kolega pokaże trasę. Ojej, pomyliłem przerzutki, chciałem cięższy bieg rzucić. Oj, oj, coś tutaj mija trochę przeszkody, ale pierwsza hopa. Okej, okej. W zakrętach jest Bardziej zwrotny niż moje inne rowery. Wow! Lotny jest również. Hopa! Ale mnie skrzywiło w powietrzu. Hop. Ale widzę, że naprawdę dobrze sobie ten rower radzi. Tutaj teraz bardziej techniczny część trasy. Amortyzatory czuję, że muszę trochę inaczej ustawić. Albo ci ciśnienie w amortyzatorach. Hop. Nie no, jak na pierwszy zjazd. Jak na pierwszy zjazd, proszę pana, to ja w ślepo ten rower polecam.
Dobrze, ale jak szalony jeździ, co?
Ale jak ładnie.
Jak szalony jeździ.
Dobra, trasa taka bardziej downhillowa, z uskokami. Niech kolega prowadzi. Ja się ślizgam na tym rowerze, nie jestem przyzwyczajony, jak on pracuje, działa. No i trochę się stresuję, bo tutaj te uskoki to są takie już fest, ale nie, koła, o, prawie <laughs> 29 cali robi robotę. Duża hopa. O, jest. Jest ten rower, naprawdę pięknie się układa. Tylko zawieszenie jeszcze muszę, wow, pod siebie ustawić. Jeszcze za mocno napompowane i skręcone. Dobra. Pierwsze wrażenia. Pamiętając, że na tym rowerze również się podjeżdża i dojeżdża góry na trasy, jest takie, że no nie jest to rower XC, na którym bez problemu się leci. Jest naprawdę lekki jak na swoją klasę. Myślę, że karbonowe koła tutaj też swoje 3 grosze do tego dokładają. Jednak pierwsze, co mi się rzuciło, manetka Srama, która AXS, bezprzewodowa, która można powiedzieć działa na odwrót niż w przypadku Shimano, gdzie dolny prawy przycisk rzuca wyższy blat, lżejszy bieg, a górny cięższy. No to kwestia przyzwyczajenia. Ja nie jestem <laughs> przyzwyczajony do tego, ale myślę, że to nie jest jakiś problem. Tylko taka uwaga. W tej cenie fajnie by było mieć jakiś silnik pod sobą, żeby to wspomagało. Ale pamiętajmy, że to jest rower całkowicie analogowy i żadnego wspomagania poza własnymi nogami tutaj nie możemy się spodziewać. Prawdziwy podjazd przede mną.
A mi już biegi się skończyły. Ech. Tu wychodzi mój brak kondycji i lenistwo jazdy na co dzień. Albo na elektryku, albo tylko w dół.